4. Indianin. Pewnego pięknego poranku wybrał się Romek na spacer, uzbrojony w łuk i strzały. Łuk ten dostał właśnie wczoraj od tatusia. Idzie teraz przez zaczarowaną krainę i namyśla się, czym ma zostać. Czy Robinsonem Crusoe z Anią jako piętaszkiem, czy też czerwonoskórym Indianinem. Ania byłaby w takim razie jego żoną, squaw. Będę Indianinem, postanawia wreszcie. Trzeba więc przede wszystkim znaleźć miejsce odpowiednie dla rozbicia wigwamu. Najlepiej chyba będzie w zaroślach koło starej, rozłożystej wierzby. Ania nazywa tę wierzbę płaczącą, ponieważ gałązki jej zwisają aż do ziemi. Prowadzi więc tam Romek Anię krętymi ścieżynkami wśród głogów i tarnin. Miejsce pod wierzbą okazuje się wspaniałe do założenia wigwamu. Ania rozkłada na murawie swój płaszcz i siada na nim. Pień drzewa, teraz jest to pal szałasu, służy jej za oparcie. Swój płaszcz zawiesił Romek jako zasłonę u wejścia do wigwamu. Jesteś teraz moją squaw, mówi do Ani. Twoje indiańskie imię jest Wierna Przyjaciółka, a ja jestem Sokole Oko, wielki wódz Indian. Wierna przyjaciółka wyciągnęła z kieszeni swą robótkę, a Sokole Oko wziął łuk i strzały i ostrożnie wysunął się z namiotu. Zachowuj się ostrożnie i nie opuszczaj wigwamu. Gdyby groziło ci jakieś niebezpieczeństwo, zawołaj mnie, powiedział na pożegnanie. Ale dookoła panuje zupełna cisza, tylko ptaki śpiewają wesoło wśród gęstwiny. Wielki wódz cicho wysunął się z zarośli. Gdy wyszedł na teren mniej zarośnięty, przypadł do ziemi i zaczął czołgać się na brzuchu. Wszyscy Indianie tak czynią, gdy chcą podejść zwierzynę. Ale w ten sposób posuwał się bardzo wolno. To też po chwili wstał i szedł dalej, starając się omijać zeschłe gałązki i liście. Skulony przemykał od drzewa do drzewa, przystając co chwila i rozglądając się bacznie dookoła. Ale nigdzie nie dostrzegł żadnego niebezpieczeństwa. Mogę teraz poćwiczyć się trochę w strzelaniu. Muszę sprawdzić, czy mój łuk dobrze niesie, powiedział do siebie. Wycelował do wielkiego dębu znajdującego się w odległości kilku metrów przed nim. Strzała świsnęła w powietrzu i utkwiła w pniu drzewa. Druga przeleciała obok i spadła na trawę. Trzecia znów wbiła się w korę. Sokole Oko obrał sobie następnie za cel nieco dalsze drzewo. Początkowo chybiał często, ale potem nabrał wprawy i prawie za każdym razem udawało mu się trafić. Strzelę jeszcze 3 razy, a potem ruszę na polowanie, postanowił wreszcie. Moja squaw pewnie jest już bardzo głodna.
Pierwsza strzała utkwiła w drzewie, druga trąciła o gałąź i spadła na ziemię, a trzecia, najsilniej wystrzelona, ze świstem przeleciała koło pnia i wpadła w pobliskie zarośla. Podniósłszy dwie pierwsze strzały, wyruszył Sokole Oko na poszukiwanie trzeciej. Ostrożnie podkrada się do krzaków, rozgarnia splątane gałązki, ale strzała musiała wpaść głęboko, bo jej tu nie widać. Wielki wódz okrąża więc krzaki, żeby obejść je z drugiej strony. Okazuje się, że rosną one nad brzegiem małego strumyka, który wpada do pobliskiego jeziorka. Brzeg opadał stromo i wielki wódz stał chwilkę, namyślając się, co ma uczynić. Potem ostrożnie zrobił kilka kroków po pochyłości. Strzała musi tkwić między trzciną, tuż przy wodzie. A może wpadła do strumienia i prąd ją uniósł? W każdym razie muszę przeszukać cały brzeg, postanowił. Łuk i strzały ogromnie mu przeszkadzały, ale nie chciał się z nimi rozstawać. Zatknął je więc za pasek i uczepiwszy się mocno zwisających gałęzi, rozpoczął niebezpieczną wędrówkę po spadzistym brzegu. Muszę dojść do tego miejsca, w którym strzała wpadła w krzaki. Będzie to chyba za tym zakrętem, rozmyśla, bystro wypatrując, czy nie ujrzy gdzie swej zguby. I nie pomylił się, bo ledwo przelazł przez zakręt, zobaczył swą strzałę tkwiącą w małej kępce sitowia w samym środku strumyka. Hurra! Zawołał, zapominając o ostrożności i powoli zaczął schodzić niżej, wciąż trzymając się krzaków. Na szczęście na brzegu, a nawet w wodzie leżało kilka dużych kamieni. Wielki wódz stąpał po nich ostrożnie, chwytając się trzcin, aż doszedł do miejsca, gdzie tkwiła strzała. Wyciągnął ją i wraca tą samą drogą. Nagle zatrzymał się, bo zobaczył wśród sitowia pokrywającego brzeg rozsypane duże ptasie pióra. Zwrócił się więc nieco na prawo i dobrnął wreszcie do brzegu, ale pióra leżały rozsypane szeroko, nie mógł więc wszystkich dosięgnąć. Musiała się tu toczyć jakaś ptasia walka, orzekł Sokole Oko, obejrzawszy dokładnie pióra. Te białe i siwe to pióra dzikiego gołębia, a te czarne to wrony. W tej chwili przyszedł mu do głowy świetny pomysł. Pochylił się i podniósł kilka piór najbliżej leżących. Potem zabrał się do odwrotu. Gdy stanął już na równym gruncie, przypomniał sobie, że musi się zachowywać bardzo ostrożnie. Usiadł więc na trawie pod krzakiem wikliny, łuk, strzały i świeżo zdobyte pióra kładąc tuż przy sobie. Potem sięgnął do swych kieszonek, jak zwykle wypchanych rozmaitymi rzeczami. Doskonale. Jest kawałek bandaża. Owinął sobie bandaż wokół głowy w kształcie opaski i powtykał za nią pióra. Pochylił się nad strumykiem, żeby zobaczyć w wodzie swe odbicie. Teraz wyglądam jak prawdziwy wielki wódz, krzyknął. Wziął łuk do ręki, strzały zatknął za pasek i ruszył na poszukiwanie zwierzyny.
Ale na łące nie było nic oprócz motyli, a motyle nie dałyby się przecież upolować za pomocą łuku i strzały. Wielki wódz ruszył więc w drogę powrotną, trzymając łuk w pogotowiu. Zupełnie niespodziewanie wpadł na jakiegoś staruszka ukrytego w cieniu dużego drzewa. Wielki wódz trochę się przeląkł w pierwszej chwili, ale staruszek był znacznie bardziej wystraszony. Łaski, łaski, nie zabijaj mnie, dzielny wodzu, ulituj się nad mymi wnuczętami. Jeśli pragniesz okupu, to powiedz, czego żądasz, prosił, spoglądając na sokole oko spod okularów. Dziękuję panu, odparł uprzejmie wielki wódz. Jestem łaskawym Indianinem i nie chcę panu zrobić nic złego. Wyszedłem na łowy, żeby upolować jakąś zwierzynę na obiad dla mojej squaw. A, to doskonale, ucieszył się staruszek. Mogę się z panem podzielić moją zdobyczą. Oto udziec sarny, którą upolowałem dziś rano. To mówiąc, wyjął z kieszeni marynarki tabliczkę czekolady w czerwonym opakowaniu. Sokole oko ukrył ją w swej torbie myśliwskiej. Na co dzień była to kieszeń w spodenkach. I już miał się oddalić, gdy nagle staruszek jeszcze coś sobie przypomniał i kiwnął palcem na Indianina. Może w pańskim plemieniu są chłopcy, którzy zbierają pudełka od papierosów? Zapytał. A może to nie są pudełka, tylko ryby złowione w wielkiej rzece, która przepływa tu niedaleko? Wielki wódz wskazał ręką strumień, nad którym znalazł pióra. Ależ tak, naturalnie, zawołał staruszek z uśmiechem. Jakże mogłem się tak pomylić? I zaczął wysypywać na murawę zawartość swych kieszeni. Oprócz kilku pudełek znalazła się tam jakaś kolorowa pocztówka i kawałek cynfolii od czekolady. Cynfolią wódz ozdobił sobie zaraz guzik przy bluzie, a pudełka związał sznurkiem. A, jakie olbrzymie! Karp i dwa łososie, a to szczupak, taki długi i cienki, mówił zachwycony. No, chyba pańska squaw będzie zadowolona, panie wodzu, powiedział staruszek. Tylko niech jej pan powie, żeby nie gotowała wszystkiego od razu, a łososia radziłbym posolić, żeby można go było przechowywać dłużej. Dziękuję za radę. Ale niech mi pan jeszcze pomoże zarzucić zdobycz na ramię. O, tak, doskonale. I wielki wódz, pożegnawszy miłego staruszka, wydał gromki okrzyk wojenny i popędził w stronę swego wigwamu. Nie wszedł jednak od razu do namiotu, a krążył jakiś czas w zaroślach, żeby zmylić ślady. Każdej chwili przecież mógł się spodziewać napadu nieprzyjaciół. Wierna przyjaciółka stała właśnie u wejścia do wigwamu, niespokojnie oczekując powrotu swego pana i władcy.
Jak widzę, dobrze ci się powiodło, powiedziała uszczęśliwiona, wpuszczając do namiotu obładowanego zdobyczą myśliwca. Wielki wódz rzucił ryby na ziemię i rozejrzał się po wigwamie z dumą i zadowoleniem. Panował tu wzorowy porządek. Widocznie jego squaw nie próżnowała przez ten czas, kiedy on był na polowaniu. A, jest nawet ognisko, woła nagle Sokole Oko i biegnie w sam kącik wigwamu, gdzie leży mały stos suchych gałązek. Pełzają po nim płomienie zrobione z czerwonych i żółtych skrawków papieru. Przyjemnie tu, wierna przyjaciółko, i mam ci moc rzeczy do opowiedzenia, mówi wielki wódz i wyciąga się wygodnie na płaszczu. Powieś teraz mój pióropusz na sęku obok swej torby z robótką. Wypocznę sobie trochę, a ty tymczasem ugotuj ryby. Na chwilę zapadło milczenie. Ania oprawiała ryby, spoglądając czasem nieznacznie na wielkiego wodza rozciągniętego na ziemi. A wielki wódz uśmiechał się z zadowolenia. Rad był, że mu się tak polowanie udało i cieszył się, że ma taką dobrą, troskliwą squaw. Zanim ryba się ugotuje, postaram się przypomnieć sobie wszystkie przygody, jakie mnie dziś spotkały. Potem ci je opowiem. Ale tymczasem mam dla ciebie niespodziankę. I wielki wódz wyciąga z kieszeni tabliczkę czekolady. Bardzo lubię takie niespodzianki, mruczy do siebie, dzieląc czekoladę na dwie równe części.